Obudziłem się w ciemności. Dotarło, że mogę się spóźnić, jak nie wstanę.
Uf, ołów, luft wchodzi do płuc znów, mrówek w garniturze, miejski ruch, rój much, smród tu czuć, idzie na gówno burzę, tu gdzie na ogół buli dół, buli dół, czasami coś więcej, gdzie masz miejski chów, dojny krów w betonowym piekle, tu wojny psów, wyścig hartów, brachu siostro, gonitwa po łup, pod sód psów, mocno ostro, pochód pustych głów i trud i gnój po parę stów, każdy zbój tu toczy bój swój, to opar absurdu tu. Ja mówię wrzuć na luz, nim braknie tchu. Ja mówię stój, ja mówię stój, ja mówię spójrz, ja mówię spójrz, ja mówię wrzuć na luz, nim braknie tchu. Ja mówię stój, ja mówię stój, ja mówię spójrz, ja mówię spójrz. A ty mówisz mi ciągle, że nie masz czasu. Gdzie się tak spieszysz, chłopaku, co do piachu? Proszę nie trój mi tu, proszę nie trój mi tu. I tak zbyt wiele leszczu gówna jest w powietrzu. Już nie umiemy po prostu być tu, gdzie miejska dzicz. Oddychaj póki jest czym, oddychaj póki jest czym. Już nie umiemy po prostu być tu, gdzie miejska dzicz. Oddychaj póki jest czym.
Ale 6:00 rano czy 6:00 wieczorem?
Szósta w połowie.